Którzy są nieprzygotowani. Nie byli wczoraj, no bo mieli inne ważne sprawy być może, ale dzisiaj jest jeszcze powtórka.
Proszę pana, jeszcze my!
O, widzę was, słucham.
I tutaj są nasze jaja.
A to kogo jojo?
To jest moje, czyli pani Krystyny.
Ale bez sukienki?
No proszę pana, ona taka jest.
Tak samo bez podpisu. Aha, no to... No taka jest.
Weź już, mamo, bądź cicho.
Dziękuję.
Rodziny z imienia. I jeśli te rasowe koty mają urodziny, to są sprawy po prostu zamknięte. I imię rasowe, pod nazwą rasy jest imię, to znaczy, że trzeba było zapłacić bardzo dużo, a moja mama się chciała tak podobać, to tak zrobiła, trzeba na około 50 tysięcy zapłacić złotych za ten, za no, danie imienia.